Akcja! Dzień dobry wszystkim, nazywam się Monika Mariotti i serdecznie zapraszam na Małopolski Festiwal Kultur i Podróży To tu to tam od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego kwietnia, który odbędzie się w Zatorze. Tam będą różne pokazy i różne opowieści o różnych podróżach, przeważnie bardzo odważne i bardzo nietypowe. I na przykład ja razem ze swoją przyjaciółką Marleną Moździńską zaprezentujemy Wam, co to znaczy podróż po Mongolii. Dwie tylko same dziewczyny. Według pewnego przysłowia mongolskiego dwie zgrane sroki przechytrzą tygrysa. I opowiemy Wam, co to znaczy to przysłowie i pokażemy Wam jeszcze bardzo dużo rzeczy i jeszcze pośpiewamy. Więc zapraszam, zapraszam serdecznie i jeśli chcecie więcej się dowiedzieć, to zapraszam na moją stronę Monika Mariotti, tam będą wszystkie informacje o festiwalu, albo po prostu wpiszcie w internecie Małopolski Festiwal Kultur i Podróży, to tu, to tam. Capito? Czy wszystko jest jasne? No to widzimy się tam. Ciao ragazzi! Po scenie!